Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Słuchajcie, dzisiaj chwilka o tulipankach, tak de facto o przekwitniętych tulipanach. U mnie dość późno zaczęły już w tym roku kwitnąć tulipany i tak samo dość późno mam je przekwitnięte, a teraz już faktycznie muszę się z nich, ich stąd pozbyć, bo zwróćcie uwagę, jak ta hortensja bukietowa, która była przycinana, się rozrosła. One tak niepozornie zawsze wyglądają w zimie, a jak tylko się zrobi ciepło, jak tylko odbiją, zaczynają wyglądać pięknie, a co dopiero będzie, jak wyszczelą nam tutaj kwiatostany. Słuchajcie, zapraszam Was do subskrypcji tego kanału i zapraszam Was na mojego Instagrama, Zakładamy Ogród. Jeszcze tutaj z takich temacików, jak będziemy zaraz obcinali te główki tulipanów, zobaczcie czosnek, no jak go nie lubić. No pięknie, nie? Krótko, ale pięknie. To jest, jak sadziłem tutaj taki filmik, który zamieszczę w opisie, jak sadziłem tutaj generalnie te wszystkie hosty, to mówiłem, że koncepcja jest taka, żeby pomiędzy hostami najpierw wyrastały tulipany i był piękny moment, że tu było bardzo kolorowo od tulipanów. Teraz to tulipany już są w większości przekwitnięte. Teraz z kolei zaczyna się czas host, czyli mamy jak gdyby cały czas tutaj na tej rabacie kolorowo, zielono. A te hosty, które były w zeszłym roku sadzone, są już faktycznie niezłe. Zależy od odmiany. Zobaczcie, ta tutaj jest, jest faktycznie potężna. Są wyższych odmian, niższych, ale ten filmik, bo teraz będziemy o tulipanach, zamieszczę generalnie również w opisie, jeżeli by Was interesowało. Słuchajcie, <clears throat> czyli co robimy teraz z takimi przekwitniętymi tulipanami? Teraz generalnie jest czas dla cebulki, czyli jeżeli kwiat już fajnie przekwitł sobie, tak jak widzimy tutaj są poprzekwitane, niektóre już są rozwiane, tak jak tutaj, niektóre jeszcze mają resztki już, ale przekwitają swoich płatków kwiatowych. To jest jak gdyby czas, gdzie regeneruje się w przeciągu tych sześciu ośmiu tygodni teraz cebulka, czyli generalnie w żaden sposób nie obcinamy tutaj liści. Ta energia, która generalnie, którą cebulka by traciła na nasionka, ma być wykorzystana w stu procentach, wrócić do cebulki. I dlatego albo sobie, patrzcie, urywamy poniżej tutaj, widzicie? W dość naturalny sposób. W tej części są z kolei nasionka. Zaraz Wam tutaj pokażę, może mi się uda rozłupać, Wam pokazać. Możemy też, o, patrzcie, nasionka mamy widoczne. Jeszcze się, że tak powiem, dopiero zaczęły wytwarzać. Jeszcze generalnie nie są na tyle z tego miąższu generalnie wyodrębnione. Jeżeli ktoś nie lubi, to zaraz powyżej bawić się woli sekatorkiem, to zaraz powyżej miejsca, w którym kończy się główka kwiatostanu, przycinamy i tak lecimy, że tak powiem, wszystkie tulipanki. Co jest bardzo ważnym zabiegiem, a to dlatego jest to ważny zabieg, żeby te nasze cebulki w przyszłym roku miały energię, kwitły przed jeszcze ich wykopaniem. No, przed chwilą było tak, teraz jest tak. Mnie tu jeszcze trochę czeka pracy, bo jeszcze mam kilka tych tulipanów do, do, do przycięcia. Ale to widzicie, jak idzie szybciutko, sprawnie. Ważne, żeby nie ruszać liści i żeby jak najwyżej zaraz po tej y, części z nasionami je obcinać, tak żeby faktycznie ta energia szła w generalnie tą cebulkę, żeby ta cebulka była mocna. I tak samo liście zostawiamy do czasu, aż same sobie nie zwiędną. Będziemy widzieli, że już, już, już kończy ten sezon cebulka i potem ją wykopujemy. Zapraszam Was jeszcze do subskrypcji kanału, a poniżej umieszczę filmiki, jak były sadzone cebulki, jak były sadzone tutaj te hosty. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć!